Gdzie tkwi fenomen kulturowy Dolnego Śląska? W muzyce, tej płynącej wprost z serca i przekazywanej z pokolenia na pokolenie.
Każdy człowiek się skądś bierze, że wyrósł w jakiejś kulturze i my dajemy namiastkę tej kultury, z której się wywodzimy.
I właśnie dlatego Joszko Broda wraz z przyjaciółmi realizuje projekt ukazujący różnorodność kulturową regionu.
Celem tego projektu jest pokazanie źródła i pokazanie tego, że tu kultury są, że tu jest, to są zagłębie, to jest zagłębie kultur.
W ramach projektu przeprowadzono siedem warsztatów muzycznych.
Ekspatrianci z Podola, byli górale czadeccy, górale podhalańscy, Łemkowie oraz przesiedleńcy i remigranci no, z innych, z innych regionów.
Mało kto wie, że Dolny Śląsk to zagłębie pieśniowe. To właśnie tutaj odnaleziono najstarszą pieśń w kulturze polskiej, a górale z Czarnego Boru słyną z nut wierchowych.
Przyjdzie bystro woda, to mi go przyniesie.
Mój dziadek kiedyś powiedział, że e, mamy dbać zawsze o to, żeby ta kultura nigdy nie zaginęła, bo to jest nasze dziedzictwo. I robimy to dla niego, dla naszych przodków, bo to jest y, najpiękniejsze, co możemy dać swoim dzieciskom.
My jesteśmy tymi, którzy zbierają, opisują i wyprowadzają w świat, pokazując z jednej strony źródło, a z drugiej strony inspirację.
W Czarnym Borze już niedługo powstać ma Izba Pamięci i Tradycji.
Jak dany region się rozwija, to tylko zależy od tych ludzi, którzy je zamieszkują.
Efekty warsztatów obejrzeć będzie można w połowie lutego na stronie internetowej Muzeum Karkonoskiego.